Witajcie kochani na kanale Czytania dla Duszy. Dzisiaj przedstawię Wam horoskop na miesiąc sierpień dla znaku Panny. Czytanie z tarota już zostało tutaj dla Was tak wstępnie przygotowane. Będę dobierała w trakcie karty wyroczni. Ok, to zaczynamy. Główna energia na miesiąc sierpień jest w karcie szóstki kielichów. To może być tęsknota, nostalgia za czymś, co było kiedyś, za jakimiś dobrymi czasami lub za kimś. Patrząc inaczej, ta karta mówi o powrocie kogoś z przeszłości, z kim mogliście się wcześniej rozstać, kto mógł od, od, <laughs> przepraszam was, od Was odejść. To tak na chwilę patrząc na to Wam mówię, bo wiadomo, że jedna karta nie czyni rozkładu. Zaraz Wam będę dalej opowiadała, o co tutaj chodzi. Druga karta to jest ósemka kielichów, ona jest w pozytywie, czyli może mówić o tym, że faktycznie ktoś do Was wróci z przyszłości. Inaczej patrząc na to, to Wy po prostu wrócicie, wrócicie do domu rodzinnego, ale jako, jako że to jest główna energia, to ja bym po prostu wypatrywała się w tym czegoś większego. Więc zobaczymy, co tutaj dalej karty nam mówią. Czasami to oznacza tęsknotę za miłością, ale pokażę Wam coś tutaj, co mi się pokazało, co może właśnie oznaczać to, że ktoś do Was wróci. Gwiazda. Pierwsza energia, która energia wejściowa, to jest dosyć silna, to jest gwiazda, czyli tutaj tak jakby będziecie mieć wsparcie odgórne z wszechświata, coś dla Was miłego spłynie, jakieś intencje mogą się zrealizować. Energia kończąca jest kapłan. Zobaczcie, jak pięknie to się łączy ze sobą. Czyli tutaj to może dla Was oznaczać, że faktycznie macie takie wsparcie sił wyższych. Coś właśnie, o czym marzyliście wcześniej, może się zrealizować właśnie w tym miesiącu. I to będzie takie zesłane z niebios. Ok, ale patrząc, wracając do tematu tych powrotów tutaj, kogoś z przeszłości, to tutaj pojawia się na końcu kapłan. Może właśnie mówić o tym, że wróci do Was jakiś mężczyzna, do Waszego życia. I ja tak z ciekawości dopytałam, o co tutaj chodzi właśnie. Czy to chodzi o, o, o związki, czy, czy o coś innego, bo to, bo to może oznaczać coś innego, że Wy na przykład wrócicie do jakiejś sytuacji z przeszłości, na przykład do, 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 do dawnej pracy, też tak może być. Ale dopytałam i pojawia mi się tutaj król buław.
Czyli jednak chodzi o mężczyznę. Czy jakiś mężczyzna do Was powróci, albo jeżeli Wy jesteście mężczyznami, to Wy możecie powrócić do kogoś. Ja to tak, ja to tak, ja, ja to tak na teraz czytam. Zobaczymy, co te karty tam nam jeszcze pokażą. A jeżeli jesteście w związku, o, jeżeli obecnie jesteście w związku, to ta karta może mówić o, o jakichś lekcjach karmicznych, bo szóstka kielichów jest karmą też, mm, ale też może mówić o tym, że będziecie po prostu cieszyć się z życia, z takich e, małych rzeczy i to Was będzie cieszyło. Czasami mówi o takim zaglądaniu w przyszłość za bardzo, czyli jeżeli coś jest nie tak w jakiejś tam relacji, to możecie za bardzo wspominać te dobre czasy, aczkolwiek ta karta mówi o tym, że jeżeli coś było wcześniej nie tak, coś w waszym życiu nie wychodziło, to teraz będzie lepiej. Bo ta karta też mówi o tym, bo ona jest w pozytywie ósemka kielichów, czyli to, co złe, odejdzie od was. Wy odejdziecie od czegoś, co wam nie służyło. Wy odejdziecie od czegoś, od, nawet od jakichś waszych zachowań, które powodowały na przykład u was smutek czy niepokój. To jest tak jakby opuszczenie tego, co jest złe. To tak inaczej patrząc na tą kartę. Okej, dobra. Patrząc jeszcze z pozytywów, to mamy dwójkę kielichów. Co właśnie też może mówić o tym, że ktoś do was wróci. Bo to jest karta takiego zakochania, pojednania się z kimś, odwzajemnionych uczuć. Więc e, ja to, ja ten układzik e, czytam dosyć mocno na, na miłość. Że tutaj w miłości może się u was coś ciekawego zadziać. Jeżeli jesteście sami, to jest możliwość, że się zakochacie. To nie musi być ktoś z przeszłości, ktoś może być z przeszłości, oczywiście, że tak, ale nie, nie tylko, nie tylko, nie tylko, kochani. To może być ktoś faktycznie z, Wam zesłany, no przez niebiosa, ja to tak mówię, przez niebiosa, przez wszechświat, ktoś, kto ma się pojawić na, na waszej drodze i po prostu tutaj dojdzie do, do jakiegoś zakochania. E, Okej, dobra. Jeżeli patrząc na negatywy, bo negatywy też tutaj zawsze wyciągam, no to w negatywie mamy słoneczko, też dosyć silna energia, czyli mm, będą jakieś niejasności. Coś może być przed wami ukryte. Możecie mieć również lęki i obawy. I to ja też to czytam właśnie tak, tak intuicyjnie czytam, że u was to będzie chodziło o, o tą miłość i wy możecie mieć jakieś obawy przed wejściem w relację lub obawy przed tym, czy na przykład z kimś się pogodzić, czy jednak otworzyć swoje serce.
Dobra. Jeżeli nie na miłość, to i tak tutaj może coś być nie tak, może coś być ukryte przed Wami. Wy sami możecie czegoś nie dostrzegać, albo też zachłyśniecie się tym słońcem za bardzo, czyli tym blaskiem tego i po prostu nie będziecie nic, nic nie będziecie dostrzegać. Czyli może wydawać się Wam, że coś jest super, za bardzo super i, i po prostu Was to oślepi za bardzo, bo słoneczko czasem z innej perspektywy w tym negatywie właśnie to oznacza. Następnie dziesiątka pentakli jest w negatywie. To czasami oznacza zbyt materialne podejście do życia. To na to uważajcie, żeby nie patrzeć tylko na korzyści materialne. Inaczej patrząc, to coś musi się zakończyć. To jest zakończenie jakiegoś cyklu w waszym życiu. Dobra. E, jeszcze jedno, co Wam tutaj pokażę, to jest karta Przeobrażenie. To jest e, kobieta motyl i tutaj ta karta mówi o tym, że doświadczacie głębokiej przemiany, która przyniesie Wam szczęście i, i to by tak ładnie pasowało do tego układziku, że to coś w Was się zmieni, jakieś pewne zachowania złe mogą odejść i, i wtedy zaczną się dziać właśnie w Waszym życiu te pomyślne rzeczy, bo to karta mm, gwiazdy to jest y, karta pomyślna dla Was. Czyli los Wam sprzyja, gwiazdy Wam sprzyjają, zwłaszcza że mamy tutaj kapłana na końcu. Ja, ja po prostu wiążę te karty ze sobą. Kapłan ma, ma też różne znaczenie, mogłabym też troszkę inaczej zinterpretować, ale ja to tak, ja to w waszym układziku widzę, że, że to o to chodzi, że coś wam zostanie zesłane odgórnie. Ok, weźmiemy jeszcze inne wyrocznie, co tutaj u was będzie się działo. Dobra, weźmiemy najpierw tą. Weźmiemy najpierw tą ciemną wyrocznię. Co ona wam jeszcze, drogie panny, podpowie na miesiąc sierpień. Co was jeszcze tutaj czeka? Mm, ładnie, ładnie, ładnie. Okej, dobra. Same kobiece energie mi się tutaj pojawiają. Pierwsza karta to jest individuality, czyli wy musicie na wy, no, o tym przeobrażeniu właśnie mówię tutaj, czyli wy na siebie musicie spojrzeć troszeczkę inaczej. Jesteście, że jesteście wyjątkowi i wy macie tą wyjątkowość innym pokazywać. Możliwe, że właśnie spotkacie kogoś na swojej drodze, kto was, w was dostrzeże tą wyjątkowość i pokocha was za to, jacy naprawdę jesteście, bez ukrywania czegokolwiek. Następna karta właśnie Tutaj jest już tak energia waszego ducha, waszej duszy. Co mi się ładnie wiąże tutaj z kapłanem, czyli coś faktycznie odgórnie do was spłynie. Jakieś wydarzenie lub osoba. Ta karta też oznacza, że to, co przechodziliście złego na przykład, co doświadczyliście złego lub będziecie jeszcze doświadczać w waszym życiu, ma sprawić, byście się stali kimś, kim macie się stać naprawdę. Czyli wyciągnąć tą swoją wyjątkowość. Nie bać się tego. Jesteście wyjątkowi i tak na, na siebie spójrzcie, kochajcie siebie tacy, jacy jesteście naprawdę. Następna karta, która mi się tutaj pojawia, to jest karta kapłanki. Zobaczcie. Te osoby do siebie tutaj pasują. To jest kapłanka ognia. W tarocie może być odpowiednikiem królowej buław, a tutaj jest król buław. Czy to jest para? Oni ze sobą tworzą po prostu związek, idealnie do siebie pasują. Może to też oznaczać, jeżeli już bym nie czytała na relacje, to tutaj oznacza, te karty oznaczają, że nieważne, czy jesteście mężczyzną, czy kobietą, te karty mówią o tym, o pewności siebie. O tym, że będziecie błyszczeć w towarzystwie, o tym, że będziecie zwracać uwagę płci przeciwnej, że będziecie tak jakby z takim impetem zdobywać świat. Jeżeli sobie coś zamierzycie, to to zdobędziecie. To jest też zaangażowanie w pracę, kreatywność, inspiracja. No piękny macie ten rozkładzik, więc nawet nie czytając po prostu na, na uczucia, gdzie ja tutaj y, widzę mocno to na uczucia, to y, i tak y, będziecie po prostu, będziecie, jakby to powiedzieć, y, w bardzo wysokiej energii. O. Bo tutaj y, królowa buław y, to jest fajna energia, król buław też jest fajna energia, czyli wy zdobywacie, zdobywacie to, co chcecie. To są wysokie energie, gdzie zwłaszcza tutaj sprzyja was, wam kapłan i jeszcze gwiazda. Tylko, o właśnie, tylko tutaj przestroga, nie zachłyśnijcie się tym, bo tu co są karty sukcesów, więc nie zachłyśnijcie się tym, co wam mówiłam wcześniej. Może być naprawdę super w waszym życiu, ale nie zachłyśnijcie się tym blaskiem, bo pójdziecie w drugą stronę, już wtedy będziecie w negatywie. Więc uważajcie na to. Dobrze, moi drodzy, wyciągniemy sobie, jakoś tak szybko mi poszła ta panna, wyjątkowo, szybko poszła mi dla was, szybko poszło mi te czytanko, no ale zobaczymy, co tutaj te karty następne mi pokażą.
Co Wam jeszcze tutaj mogę dopowiedzieć? Ok. Kapłan i to, to oznacza, byście łączyli się z Waszym wyższym ja. Czyli nie tylko skupiali się na tych sprawach materialnych, co Wam tutaj mówiłam w negatywie, że możecie za bardzo skupiać się na sprawach materialnych, ale skupcie się też na własnej duszy, na rozwoju duchowym, zagłębiajcie się w siebie, w to, co tam macie w środku, czyli nie skupiajcie się na tym, co jest na, na zewnątrz, tylko na tym w środku, bo dzięki temu uzyskacie to, co pragniecie. Ok, dobra, jedziemy dalej z następną wyrocznią. Co tutaj ta wyrocznia mi podpowie dla panny na miesiąc sierpień? Co mi tutaj podpowie? Dobrze. Dobra, jedziemy z tą wyrocznią. Building blocks. Ta karta oznacza, że będziecie budować solidne fundamenty czegoś. Jeżeli mówimy o związkach, no to tutaj będzie zaangażowanie w związek, w związek, zwłaszcza że karta Króla Buław o tym właśnie mówi, o takim zaangażowaniu, że to już nie będzie coś, co jeżeli na przykład jesteście w jakiejś luźniejszej relacji, to tutaj już będzie budowanie czegoś stałego. Jeżeli patrząc na inne sprawy, czy na przykład hobby, czy pracę, to też to będą budowane solidne fundamenty. Co Wam o tym mówiłam, że Wy tutaj będziecie pewni siebie i Wy będziecie realizować siebie, bo te karty o tym mówią. O realizacji samych siebie, zdobywanie świata. I Wy będziecie sobie swoje imperium budować. To, to tak jak powiedziałam, to może każdej dziedziny życia dotyczyć, nie tylko pracy, ale e, ja to tak widzę, że Wy będziecie e, budować. Budować i to dosyć e, mocno i los Was będzie w tym e, sprzyjał i co sobie tam mm, zamarzycie, wymarzycie, zażyczycie, e, to może do Was e, przyjść. Od razu, od razu wiadomo, że nie będzie nie wiadomo co, to nie będzie tak, że nagle nie macie nic i, i uważacie, że w sierpniu zrobicie to, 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 to i to i już będziecie mieli I już yy, <laughs> będziecie mieli, tak zapowietrzyłam się troszeczkę, bo patrzę już na następną kartę i że już będziecie mieli yy, wszystko. Nie. To jest budowanie, czyli budowanie, czyli wy budujecie, nie osiągacie jeszcze tej yy, pełni. I to, i to dotyczy każdego aspektu życia, czy to relacji, czy pracy, czy innej rzeczy. Następna karta mówi o tym, byście byli elastyczni, czyli dopasowywali, dopasowywali się do zmieniających się okoliczności, do nowych możliwości i do, do tego, co się pojawia w waszym życiu, czyli nie trzymajcie się tego, co stare, co wam nie służy, tylko bądźcie elastyczni. Co jeszcze mogą te właśnie karty tutaj mówić, bo ja wam mówiłam, że ósemka kielichów to jest odchodzenie od starych schematów. Czyli wy musicie przekraczać siebie, odchodzić od tego, bo to może dotyczyć nie sytuacji, tylko was samych, że wy macie coś w sobie, co wam przeszkadza na przykład w pracy, w relacji, w budowaniu czegoś, żeby coś poszło dalej. I o tym ta karta mówi razem z tą kartą. To ładnie mi pasuje do siebie, że wy macie, wy macie siebie zmieniać, być bardziej elastyczni, dopasowywać się do, te, do tego, co przychodzi, nie trzymać się starych, skostniałych jakichś tam zasad, które sobie gdzieś tam wpoiliście albo wam rodzice wpoili jakieś e, przekonania i, i teraz tym żyjecie. Nie, wy macie po prostu to zmieniać. E, I jeszcze, co wam podpowiem tutaj. E, Dziesiątka denarów, co Wam mówiłam, że to oznacza, że coś musi się też zakończyć, jakiś cykl. Macie tutaj w negatywie, czyli Wy możecie, może być tak, że coś musi się zakończyć, coś musi odejść, a Wy się tego będziecie trzymać, bo ona jest w negatywie. To tego nie róbcie, bo Wy macie się właśnie przeobrażać. Kobieta motyl, przeobrażenie. I ten miesiąc właśnie ma chyba temu służyć, że Wy musicie się przeobrazić. Co te karty też mi tutaj to podpowiadają. Yy, ukazać swoją wyjątkowość. Stać się tym, to co mówiłam Wam wcześniej, kim macie się stać. Przeobrażać siebie. I być w tej energetyce królowej. No to jest, to nie jest królowa buław, tylko mm, kapłanka y, ognia, a tutaj mamy króla buław, czyli przeobrazić siebie i iść po prostu na wyższe energię, być pewnym siebie i po prostu e, samemu e, projektować e, swój własny świat. Okej, dobra. To myślę, że tutaj... A nie, przepraszam Was, jeszcze jedno. Jeszcze jedno, yin. To jest energia żeńska. Tutaj pojawia mi się jako trzecia karta z tej wyroczni. E, ta karta mówi o takim Po pierwsze, można ją odnieść do kapłanki z tarota, czyli tutaj to jest kierowanie się intuicją, zagłębianie się w sobie. To jest taka łagodniejsza energia, mniej działania, a więcej płynięcia tak przez życie. Pomimo tego, że te są karty dynamiczne, to jest one, one mówią o właśnie działaniu, to tutaj ta karta mówi, by poddać się pewnym wydarzeniom, dopasować się do pewnych wydarzeń. Jeszcze sobie zobaczę, co, co to oznacza na relację. Zaraz to sprawdzimy. Co tutaj ta karta jeszcze oznacza? Okej, dobra, czyli poddać się tutaj w relacji może oznaczać, że mm, poddajcie się prowadzeniu partnerowi. O, właśnie. Czyli jeżeli przyjdzie, drogie kobiety, do Was ten pan i on będzie... Mm, ja nie mówię o jakiejś dominacji i o jakimś zniewoleniu. Nie, nie, nie. Tu chodzi o całkiem coś innego. Byście wy kobiety, bo czasem jest tak, że my kobiety mamy coś takiego, że ja to tak odnoszę bardziej do kobiet. My kobiety mamy coś takiego, że my same, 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 bo jesteśmy tak nauczone, że umiemy już wszystko, umiemy to, co mężczyźni i same, same, same. I ten mężczyzna do nas przychodzi i, i on nie może się spełnić w relacji, ponieważ my wszystko same. No niestety to tak czas, często wygląda i on, ten mężczyzna często nie czuje się mężczyzną w relacji z kobietą, bo kobieta jest mężczyzną i kobietą. Ja wiem, że wy teraz powiecie, drogie kobiety, że to mężczyźni są tacy, że oni nie chcą się angażować, że to mężczyzna sprawił, że wy musicie być takie. No okej, dobra, ja to rozumiem, część mężczyzn taka jest, ale część nie jest, ale często jest tak, że to my kobiety nie pozwalamy tym mężczyznom być mężczyznami w relacji i tu jest ten problem i tego nawet nie dostrzegamy. Więc e, drogie kobiety, jeżeli przyjdzie do was mężczyzna, e, to bądźcie po prostu kobietami. Pokażcie swoją kobiecą energię. Dajcie się prowadzić w relacji. Odpuśćcie sobie pewne zachowania, które powodują jakieś tam niepokoje w relacji. Niech ten mężczyzna będzie mężczyzną, będzie wypełniał swoją rolę. Co tu Wam jeszcze powiem? O co tu?
Ok, i to jest jedno tłumaczenie, a drugie, i to za, zarówno dotyczy mężczyzn, jak i kobiet, to pokażcie siebie taki, jak, tacy, jacy jesteście i pozwólcie innym pokazać się i powiedzieć to, co oni chcą, to, co Wam też tutaj mówiłam, individuality, czyli pokazujecie tacy, jacy jesteście, bez masek, czyli drodzy mężczyźni, drogie kobiety, czyli w związkach, czy w jakichś relacjach, nawet nie tylko uczuciowych, pokazujecie tacy, jacy jesteście. I pozwólcie też innym być sobą, bo to też jest ważne. Nie tylko wy macie być sobą, pokazywać tą swoją wyjątkowość drugiej osobie, tylko niech inni też wam pokażą, jacy naprawdę są. Dobra, myślę, że tutaj jeszcze sobie zobaczę tutaj. Tutaj, jeżeli chodzi o, o pracę na przykład, to tutaj ta karta może oznaczać, że ktoś Wam może tutaj podpowiadać, byście pozwolili też, by, by ktoś Wam po prostu podpowiedział, co macie dalej robić, lub chodzi nawet o jakąś współpracę z kimś. Bo też tak może być, że mm, ktoś Wam może po prostu pomóc lub Was wspierać. Weźmiemy sobie jeszcze od aniołków przesłanie na miesiąc sierpień dla Panny. Dla Panny na miesiąc sierpień przesłanie od aniołków. Co tutaj nam było? Okej, dobra. Peacekeeper. Ta karta oznacza, byście nie wchodzili w żadne konflikty. Byście nie wchodzili w żadne konflikty, byście odpuścili sobie własne racje. Jest takie powiedzenie, kurczę, nie pamiętam jak, jak to leciało, co coś było w ten deseń, że lepiej, lepiej zachować relacje niż mieć rację. Czyli nie możecie dążyć do tego, by dominować w jakiejkolwiek relacji. To, co Wam mówiłam, odpuszczacie, odpuszczacie. To ta karta też o tym mówi, czyli dopasowywujecie się troszeczkę do drugiej osoby i odpuszczacie taką dominację. Dajecie się prowadzić w relacji i nie, nie zawsze, tu, tu właśnie ta karta nawołuje do tego, że wy możecie próbować własne racje, własne przekonania wprowadzić w relacje z ludźmi i to będzie błędem właśnie. To ktoś musicie pozwolić sobie na to, by ktoś pokazał własne racje i pozwolić argumentować Mm. Tu nawet nie chodzi o argumentowanie, tu chodzi o to, byście nie próbowali na siłę e, przekazywać własnych racji, to jest pierwsza rzecz, ale też chodzi o to, żebyście odpuścili to. Ja wiem, że dla niektórych z Was może być to trudna lekcja, bo jeżeli czujecie, że to Wy macie rację, a nie ta druga osoba i, i, i możecie mieć takie poczucie, że jeżeli, że, że stracicie kontrolę, jeżeli nie przekonacie tej osoby do swoich racji. Jeżeli odpuścicie te racje, to stracicie kontrolę i o to właśnie chodzi. Wy musicie stracić tą kontrolę, by było dobrze w waszym życiu. Bo w końcu będzie tak, że wy nie będziecie musieli przekonywać nikogo do, do własnych racji, tylko po prostu to będzie samo szło. Czyli powiecie coś i ta osoba to przyjmie, ale na razie to wy musicie odpuścić. Czyli nie chodzi tutaj o rację, tylko o zachowanie pokoju, gdzie tutaj jest właśnie pojednanie. Ta karta to jest karta nie tylko zakochania, zauroczenia, odwzajemnionego uczucia, ale też pojednania. Czyli wy dążcie do, pojednia, do pojednania, a nie do tego, by e, przekonać kogoś e, własnymi argumentami do czegoś, bo i tak raczej nie przekonacie. Bo ta karta właśnie o tym mówi, że to będzie taka mm, walka z wiatrakami, że stracicie relację, i, a i tak ta osoba druga tego nie zrozumie. Więc tutaj chodzi właśnie, żebyście e, pozwolili e, na utratę kontroli. I to, to wam przyniesie to dobre, bo możliwe, że część z was ma to w sobie. Ta karta o tym też może mówić właśnie, że ta lekcja, którą wy musicie w, w sierpniu przerobić, to jest właśnie odejście od tej kontroli, od dominacji. Co wam mówiłam? Co ta karta oznacza? Też karmę, czyli lekcję karmiczną. Czyli to, to może być ta e, główna energia dla was, czyli wy możecie mm, mieć po prostu lekcję, e, taką porządną lekcję życiową, e, która was przeobrazi. Przeobrazi w całkowicie inną osobę, ale musicie się temu poddać. Tej lekcji, która do was przyjdzie. To tak patrząc z innej perspektywy niż to, co na początku wam mówiłam, że ktoś wróci do was z przeszłości, a może być i tak, że ktoś do was wróci z przeszłości, a wy będziecie poddani lekcjom. Kim macie się stać? Tym, kim macie się stać. To jest takie przesłanie e, dla was, panny, na sierpień. Przeobrażenie, zmiana was samych na kogoś naprawdę, na lepszą wersję siebie. I odpuszczenie, odpuszczenie, odpuszczenie całkowitej kontroli życia, dopasowywanie się, o, źle wam to pokazywałam, dopasowywanie się do drugiej osoby, do sytuacji. Może być ciężko, ale życzę wam powodzenia.
I udanych y, wakacji. No bo jeszcze są wakacje, okres letni, wakacje są. Udanego sierpnia Wam życzę. Pa, pa.